No.
Widać kota?
No.
Teraz będziemy kota ten pazury obcinać, o skurwesyn. Bo koty takie domowe to nie, one nie, nie zdzierają pazurów, bo nie chodzą po drzewach i po jakichś skałkach czy coś takiego. I tutaj jest cały myk. Żeby za wysoko tego pazura nie odebrać, tu jest takie, hmm, nie wiem, czy nie będzie widać, taka linia kryteryczna, wow. Żeby kota nie bolało, nie? No i kotek mój jest akurat taki, że jaki ma długi ten pazur. Przednie łapy to se da radę, da radę obciąć bez pomocy, ale tylnie to tak nie bardzo już. No. Mhm. Najgorsze jest to, jak za krótko obetniecie pazura, to kot tak się zrazi, że kurde, że już potem będzie się rzucał jak, jak raz mu za krótko obetniecie, że go zaboli, to ni chuja już z kotem potem nie dojdziecie do ładu. No, no takie są koty. Nie wytłumaczycie im, że to była pomyłka, nie? Tu jest ten piąty pazur najgorszy, ja tego nie lubię robić, bo to on tu jest zakopany. O, w tej sierści. A z tym pazurem to zawsze jakoś tak najdelikatniej się próbuję obchodzić. O skurwesyn. No ale teraz trzeba kota obrócić. No i te pazury znowu na łóżku leżą. Trzeba kota obrócić.
Trzymać ją?
Poczekaj. Trzeba kota obrócić, żeby drugi pazur ob obciąć. Ten piąty właśnie. Mhm. A, a ten kot mój taki jest, że o, że przednie łapy bez problemu, ale tylnie to już ktoś musi go trzymać. Bo tylnie łapy jakoś on, tył łapy tylnie, bo to wyjdzie, ale się przypieprzacie. Tylnie łapy to u kota uciąć to o, ogólnie pazury uciąć to u kota to jest problem, ale właśnie i ona z przednimi pazurami nie ma problemu, ale, ale, ale z tylnymi to ma problem i wierzga.
Dawaj, koćko.
Chociaż, no kurde, Połóż ją w ten sposób, może na razie. To się może odstresuje trochę.
Ale jej serduszko.
No wali, no bo ona, ona tego nie lubi, no. Ona nie wie, że my chcemy jej pomóc. Chociaż tylnie pazury rzadziej się obcina, bo, bo kot się napędza jakby w mieszkaniu nawet tylnymi pazurami. To troszkę je zdziera. O, trochę sierści jej uciąłem.
Nie, to się rozdwoił.
To rozdwoił się?
Mhm.
Mhm. No dobra. Hmm. I tu właśnie jest tak. Najgorsze, żeby to nie uciąć za wysoko.
I teraz druga. O, będzie znowu się denerwowała.
No, no to ona będzie teraz zła bardzo.
Kiciusia, już, kochana. No już, nie denerwuj się. No troszeczkę. Patrz, ta tej łapy nie chce dać.
Poczekaj, jakby to, jakby to zrobić? Może właśnie tak jakoś. O, patrz, macha ogonem. No, one nie lubią te koty takich zabiegów.
Nie chce tej łapy coś dać dzisiaj. No w ogóle tylnich nie lubi.
No, dlatego
Już, już, słoneczko, już koniec.
słoneczko.
No, kotku.
Menda jedna drapie po nocach. Słone...
Już, już, już.
No, no, bo ci krzywdę zrobię.
Kicia, kicia.
Noż kurwa jego mać.
No widzisz, ona już. Może jutro dokończymy te dwa.
Nie, dzisiaj.
Dzisiaj?
Mhm.
Oj.
O, i jeszcze jeden tylko został.
Czekaj, bo ona już mi pozdrapie zaraz.
Ale już nie ma czym, bo nie ma pazurów.
Oj, ty złośnico. Nie lubisz tylnich, nie?
Ona przednie to bez problemu znosi, ale tylnie jakoś tak nie wiem.
No, dobra, jutro się złapiemy.
Nie, jeden pazur tylko został.
No, dobra, już, już.
Nie, to ja już nie będę obcinał w tym tygodniu. Nie, ja mam termin za dwa tygodnie i koniec. Albo za miesiąc nawet.
Ona się zezłościła już.
No. Dobra, no to GoPro stop recording.
Czekaj, oglądam dalej.
GoPro stop recording.